Ale my możemy rozpocząć to spotkanie. Tutaj jeszcze naturalnie format B O jeden, mapa Vertigo. Dycha już agresywnie, już szuka eliminacji. Na razie sporo informacji. Może uzyskać nasz zawodnik, ale trzeba też w końcu paść na ziemię, bo odpowiadają rywale. Ale tutaj też od razu pojawiła się czy rotacja, czy po prostu przesunięcie defensywy. Cały czas próbują wywierać presję antyterroryści. To działa. Hades z trafieniem. Jest przewaga zespołu ENCE.
No Hades teraz też świetnie, chociaż dołącza do tego wszystkiego snappi, no Yekindar odpowiada, ale zobaczmy, snappi cały czas jednak daje te strzały ostrzegawcze, że no pod bombsite A nie znajdą jednak tego pierwszego zwycięstwa zawodnicy formacji Outsiders. No co ciekawe, Yekindar chyba w tym momencie nawet puścił klawiaturę, jeżeli chodzi o całą rundę pistoletową, raczej tak pokazując, że nie śpieszy mu się do tego wyjścia, wiedząc, że cały czas jeszcze jest szansa na podłożenie paczki, na wygranie tej rundy. Chociaż widzimy, że z większym zaangażowaniem Jame, ale on też ma trzydzieści dziewięć punktów zdrowia, dużo więcej niż jednak jego kolega, który no nawet nie na jedną pesteczkę już jest, chociaż teraz snappi, była tutaj okazja, aby poszukać tej eliminacji, no ale finalnie snappi poprawia się w tym momencie, czterdzieści sekund do końca i chyba brak zagrożenia, możemy to jasno powiedzieć, chociaż widzimy, że teraz Yekindar jednak z eliminacją.
Wow, wow. No, zobacz, no, bez rąk, bez rąk, ale radzi sobie, <laughs> radzi sobie, chociaż będzie mu ciężko. Jeden na dwóch. Zaraz tak całkiem serio, wracając do tego, co dzieje się na serwerze, blisko siebie antyterroryści, no też tak ustawieni, myślę, żeby tutaj przekazać ewentualnie informacje. Yekindar, jeszcze jakaś, jakieś wycofanie, cały czas tam jest do dyspozycji granat błyskowy. Ma pakę na plecach, jeszcze czternaście sekund, mało czasu. No myślę, że tutaj będzie szukał eliminacji. Patrząc na ustawienie ENCE, chociaż proszę, czy oni poczekają, czy tu będzie dojazd, jest agresja, nie ma podłożonej bomby, ENCE prowadzi.
Pory.
O tak konkretnie, myślę, że za chwilę na rampie zobaczymy.
I jeden.
Pamiętajmy, że po stronie defensywnej jest jeszcze P M, jest jeszcze Famas, gdzie po drugiej stronie wszyscy zawodnicy w ataku zbrojeni w karabinę A K. To może mieć znaczenie, to może mieć też, to może dać przewagę zawodnikom Outsiders. czterdzieści sekund do końca, dorzucony smoke na pozycję w okolicach Snapiego. Ten próbuje to wykorzystać, jest eliminacja, ale też swoje zadanie wykonało Yekindar. No też, patrząc na Vertigo, tę pozycję, rampa, no to jest jego teren. Tu trzeba na to bardzo, bardzo uważać, ale może agresja, może to zadziała, no niekoniecznie, bo pojawia się też asekuracja po stronie zespołu Outsiders.
Ale teraz snappi! Maden. Wiele od niego będzie zależało, bo ta pozycja widzimy, że kluczowa, szczególnie, że jako jedyny w tym momencie jest oczywiście jeszcze poza granatem dymnym, no Kickert powalony. Kinder widzimy, że ma jeden punkt zdrowia, no nie powinien stanowić tutaj kłopotu, chociaż cały czas jeszcze gdzieś gnębi i czeka na odpowiedni moment. No niestety w tym momencie Maden złapany, no ale Spinx, on powinien sobie poradzić i tak też się dzieje. Buster wyeliminowany. A tutaj cały czas James, który liczy na to, że zaskoczy, no ale dycha przygotowany do walki. No i Yekindar na szczęście też wyeliminowany. Udało się tylko i wyłącznie zaplantować paczkę, chociaż widzieliśmy, że Hades zostanie wyeliminowany.
Ułamek sekundy.
pięćdziesiąt sekund. Bardzo spokojnie tego wszystkiego podchodzą gracze strony Terro. I pytanie, czy się im to też nie opłaci już za kilka sekund, gdzie Hades będzie miał okazję zdobyć nie jedną eliminację, no ale właśnie tutaj nawet jednej eliminacji zabrakło, ale snappi oraz Maden, oni się nie pomylili akurat podczas tej walki. snappi jeszcze z drugim fragiem, no i sytuacja trzech na dwóch.
Trzech na dwóch, Maden blisko, ale też bardzo mocno pobijany antyterrorysta Flit to wykorzystuje. Zostaje blisko bombsite'u, Spinx czeka na wsparcie od Dychy. Polak już wydaje się, że jest blisko, że już może pomagać. Dwójkowe ustawienie, ale terroryści jeszcze nie zajęli bombsite'u. Był zapalający, jest smoke, odcięta ta pozycja, odłamkowy, nieprzyjemny dla Spinxa, kolejny dorzucony przez Outsiders i w grze pozostaje tylko Paweł, ale on podchodzi blisko, jest asekuracja od Bustera, przypilnował kolegę świetnie. Zawodnik sam Kickert delikatnie oberwał, ale, ale on pozostaje na miejscu.
trzydzieści sekund.
On chyba tutaj będzie wywierał presję, gdy jednak atak będzie na pozycję Na pozycję Dychy. Polak na B i tutaj wsparcie od Spinxa może się pojawi, ale zobaczmy na granaty. Dycha chyba jeszcze ze smokiem. Teraz ten dorzucony. Spinx dorzuci błyskowy zapewne za plecy Polaka i teraz czy będzie jakaś kontynuacja, czy będzie to wykorzystane? Na razie problemy, a nie jednak Spinx wmiesza się to momentalnie. On dał dwa fragi, Dycha niestety bez eliminacji i terroryści jednak potrafią przełamać obronę. To dodatkowo tam jeszcze wejście zawodnika Hades, ależ teraz agresja!
Hades!
Jest pojedynek jeden na jednego, dwie sekundy, to jest zwycięstwo S, ależ teraz bohatersko rozegrał to Hades, ależ tam wleciał agresywnie, zresztą po raz kolejny.
Cały, cały czas padają, a bombsite prawdopodobnie B zostanie za kilka sekund zaatakowany, chyba że środkiem planują jeszcze domknąć bombsite A, bo taka możliwość jak najbardziej jest. Chociaż Dycha już w tym momencie namierzył rywala, a teraz Maden z jedną i drugą eliminacją, chociaż Jame odpowiada.
O! No, wyszło to nie najgorzej, trzeba <laughs> powiedzieć, bo martwiłem się o Dychę, odwrócił uwagę rywali, co też za chwilę wykorzystał zawodnik ENCE. Trzech na trzech, ale Jame poobijany, Kickert także. Tutaj ustawiony Spinx i to może być ta niespodzianka, bo wcześniej Spinx odpowiadał za okolice łącznika, ale to jednak Dycha zdobywa fragi. O, bardzo fajnie uzupełniają się antyterroryści, jeżeli chodzi o tutaj widać znów chęć podejścia terrorystów. Snappi musi uważać, granat błyskowy, potrzebuje wsparcia, to wsparcie jest Maden z fragiem, więc jeden za jednego jeszcze próbuje agresywnie Hades. I może teraz Polak chciał zrobić odrobinę za dużo, a przynajmniej gdy nie ma jakiegoś świetnego błyskowego za jego plecy, tak żeby faktycznie tutaj rywale przez moment nic nie widzieli. Czterech na trzech, przewaga Outsiders i teraz chyba będzie próba kontry, jest wyjście zawodnika, ale tam była reakcja terrorysty. Od razu jeden z nich się odwrócił, od razu wiedział, że może to zasekurować. Dycha jeszcze walczy, blisko jest Spinx, nadal nie mamy podłożonej bomby, pamiętajmy, Flit mało H P. Tutaj przydałby się jakiś jeden granat odłamkowy na jego pozycję, ale tego na pewno nie zobaczymy. Ale może jakieś skany od Dychy, fantastycznie.
Dycha!
A pamiętajmy, w bombsite jest ustawiony Yekindar, ale to jest sytuacja dwóch na dwóch, to jest o, do zrobienia, Dycha znów trafia, zostaje tylko Jame, ale on ma A W P, jest dobrze wcelowany.
Dycha!
No i robi się z tego jeden na jednego Spinx. On nie ma już żadnych granatów, będzie szukał Jame'a, ale ten ustawienie może zaskoczyć, nie trafia James Spinx kapitalnie i może spokojnie zająć się rozbrojeniem bomby.
Spinx!
Pozycji na środku, to może zaskoczyć tylko o takich chwilach, boimy się, czy tu nie będzie jakiegoś błyskowego, jakiegoś Fleszyka, który mógłby sprawić kłopoty.
Ale rewelacyjnie. Spinx.
Był, ale taki, gdzie można zareagować, ale och nie! Spodziewałem się dużo więcej po tym, co mogą zrobić antyterroryści, bo to nie był jakiś perfekcyjny flash, ale jednak rozbił to ustawienie i to było wystarczające. Yekindar skorzystał.
No i Kindar widzimy, że tak naprawdę korzysta cały czas ze swojej skutecznej naprawdę formy, jeżeli chodzi o piętnastą rundę. No i niestety prawdopodobnie tego dziesiątego zwycięstwa nie zobaczymy, chociaż teraz snappi z kolejnym fragiem. Pamiętamy, że Buster jest obity do czterdziestu trzech punktów zdrowia, no i sam też dycha na bardzo kluczowej pozycji, no ale finalnie przejście pod bombsite'a. Tutaj jednak szybko pojawia się snappi. Tak jakby jednak ENCE nie chciał jeszcze odpuścić. Widzimy, że są gotowi. No miejmy nadzieję, że też dycha dobiegnie na czas. Jest jeszcze też przecież granat dymny, trzy tak naprawdę granaty błyskowe. No, odpowiedni ekwipunek, aby zaskoczyć, aby jeszcze gdzieś, można powiedzieć, że przybić do parteru swojego rywala, jakim niewątpliwie w tym momencie jest ciężkim Outsiders, chociaż teraz zobaczmy, Kicker też pokonany snappi. Bardzo ważny trzeci frag zdobyty, ale on chce iść po więcej. Ten czwarty też wpada na jego konto. Co robi w tym momencie snappi? No i dycha. On nawet jeszcze nie musiał podjąć w ogóle walki z jakimkolwiek przeciwnikiem. dwadzieścia sekund do końca. Paczki nie ma zaplantowanej. A James widzimy, że jest w sytuacji podbramkowej. Chciałby zagwarantować to szóste zwycięstwo swojemu zespołowi, ale ciężko mu to przychodzi. Jeszcze nawet paczki nie ma podniesionej i nie chce na to pozwolić snappi, który w tym momencie robi ace'a.
Już gdzieś tam pozostawiony przez antyterrorystę, tak jest, przygotowany pod ewentualnego czy retake'a, czy może takie utrudnienie podłożenia bomby, ale zobaczmy, o, terroryści, jakieś tu jest tempo wyjścia na rampie, snappi poczuty chyba po tym, co zrobił przed momentem, ale że, muszę przyznać, dziwna sytuacja na rundę pistoletową w takim spotkaniu, a tutaj jeszcze terroryści wywierają presję pod B.
Ale dorzucony. I Kinder się zablokował też.
No i tutaj jest przede wszystkim bomba, no ale tutaj który bombsite? A zajęty, B presja wywierana, ale jednak tam nie atakują, jednak jest, wydaje się, mądra decyzja, by wycofać, ale po stronie atakującej przydałby się chociaż jeden granat dymny, bo jak nie dymny, to wydaje się, że będą potrzebne fragi, a tu proszę, Kicker z eliminacją, za chwilę będzie dorzucony jeszcze odłamkowy, ten, o którym wspominałem, ten przygotowany, ale proszę, na razie taka prowokacja, troszkę dycha oberwał, ale wiedział, co się tu tak naprawdę dzieje.
No, spodziewali się tego.
Kolejny na granaty, dycha z fragiem. No i jest ta wymiana ciosów między oboma zespołami, ale już C cztery na miejscu. Będzie smoke dorzucony, umożliwiający odbijanie. No i zobaczmy, jak przygotują się do tego antyterroryści, ale Hades, świetny strzał, dycha. No tutaj chcą powalczyć zawodnicy ENCE.
No, teraz jeszcze gdzieś strzelił się no, oczywiście James, ale to za mało cały czas, aby zbliżyć się do paczki. Widzimy, że Maden w samym B S-ie dosyć mocno pracuje, próbuje się odnaleźć z tym Glockiem, udaje się powalić Kickerta, ale cały czas jeszcze tutaj gracze nacierają, chociaż widzimy, że oni też pogubieni, chociaż Buster oraz James z eliminacjami.
Wow!
No i teraz cała nadzieja w Hadesie, ale jaki strzał od Bustera. Lekką rundą nie będzie.
Tak jest, ENCE oczywiście, jak była bomba, była walka, no to można zagrać nawet i z karabinami. Jest coś do dyspozycji, dycha, świetny strzał i teraz momentalnie przyspieszają terroryści, jest próba wejścia na bombsite.
Dycha!
Jest też opóźnienie od antyterrorystów, oni też oczywiście mają Argumenty, by reagować, by spowolnić to podejście, by zająć pozycję, utrudnić podłożenie bomby, bo za chwilę wiedzą i te smoki zaczną padać tutaj. Maden sprytnie i z fragiem może się nawet wycofywać, a może nawet ponowi to wyjście agresywne. No, próbował tam lecieć, zareagować snappi, ale on jednak skontrowany przez Fleeta.
No Maden, bardzo ważna pozycja, on z tej miejscówki będzie mógł na pewno nawet poszukać jeszcze jednej eliminacji pomimo niskiego poziomu zdrowia, ale widzimy, że też mocno naciska na to wszystko Fleet, no i Yekindar, który w tym momencie zdobywa eliminację. Sytuacja trzech na trzech, Hades oddaje te strzały, wiedząc, że któryś z graczy jest mocno pobijany. Pojawił się, pojawił się Palak, no i pojawiły się teraz eliminacje, Hades dwukrotnie, rewelacyjnie Hades po raz trzeci ze zwycięstwa.
Uhuhuhu. Jedzie! Ze zwycięstwa.
Podejście teraz pod bombsite'a od rampy, przygotowany bezpiecznie Fleet. Ale chyba tego Maden się spodziewa. No powinien tam jakiś palak polecieć, tak standardowo jednak, jeżeli chodzi o tę pozycję. Na razie poleci jednak granat odłamkowy.
Dla zasady.
No i Fleet obity do czterdziestu siedmiu punktów zdrowia. Snappi już z eliminacją, chociaż teraz właśnie łapie go Fleet.
No ale też jeden tylko najdzik dorzucony. Nie wiem, czy dograli to terroryści, no bo jak już to dwa, jeżeli to mają być granaty odłamkowe. A nie Palaczek. James za łatwo teraz poradził sobie z Madenem. No ten atak troszkę taki e, niedograny po stronie ENCE, trzeba przyznać, przynajmniej w tych pierwszych sekundach. Są przez to kłopoty. Trzech na czterech jest oczywiście pomysł, ale tutaj jaka kontra od antyterrorystów. Dorzucony świetny granat, też trzeba im to przyznać. Dwóch zawodników pobijanych, ale Spinx jednak pokazuje, okej, może i poleciał granat, ale ja idę po fraga, ja chcę zaskoczyć i to wyszło.
Spinx.
Hades blisko, ale tam w bombsite jest antyterrorysta. Pytanie, czy będzie zauważony teraz? Tak, jest informacja, ale trzeba jeszcze na to zareagować, co robi? Świetnie Spinx, tam jest blisko Fleet, ale on ma tylko dwadzieścia H P. To nie jest łatwa pozycja i czy Fleet w ogóle chce?
Tak jakby zachowywali już w tym momencie.
No właśnie, trochę...
No James, James mówi przez TeamSpeaka, słuchaj, chowamy, chowamy, no nie ma innej opcji, ja już bym zachowywał tę snajperkę. I wydaje się, że chyba to zachowanie będzie widoczne, chociaż jeszcze James podejmuje walkę, ale dycha mówi jasno, że to była błędna decyzja, że tego wejścia na bombsite B w tym momencie nie ma. Zmienić jeszcze oczywiście miejscówkę, ale widzimy, że sam Yekindar cały czas pewnie na tej pozycji chce pozostać, sam Fleet także, ale ENCE z decyzją, aby podejść od rampy, aby tutaj poszukać tego zwycięstwa. Yekindar, pierwsze strzał oddane, ale jednak niecelne, chociaż w tym momencie Maden powalony, ale dycha odpowiada. Sytuacja czterech na czterech i Fleet, który czeka jeszcze na odpowiedni moment. No Buster na plecach, tym będziemy musieli się za chwilę przejąć na pewno, chociaż teraz w tym momencie Hades skutecznie, celnie daje okazję do tego, aby rozpocząć atak.
Tak, i tym razem ta walka pod bombsite'em A, dycha. Szuka sobie miejsca, szuka też rywala. Skany, Hades wyjazd! Otwarta taka pozycja Kikerta. Chciał chyba w ten sposób zaskoczyć albo szukał bezpieczeństwa, ale odnaleziony przez Polaka zostaje tylko James. Przewaga trzech na jednego. trzydzieści siedem sekund do końca. Czekamy, czekamy jeszcze na może tę kończącą eliminację. James sprytnie poradził sobie z dychą, ale tam jeszcze snappi, jeszcze Spinx. Może oni za chwilę będą w stanie już zakończyć nam to spotkanie, dać N zwycięstwo i bilans dwa zero.
W tej fazie Majora, ale Jame teraz też chce to uspokoić. Paka blisko jego pozycji. Terroryści teraz trzeba współpracować, trzeba to dobrze dograć. Jame widział jednego z zawodników, ma te informacje o tym, gdzie ustawiony jest ten zawodnik. Teraz wychylenie Jame'a. Czy bomba podłożona? Jednak Spinx musiał oderwać się od paki, ale to nie miało znaczenia. Ta bomba nie miała znaczenia.